Prowadząc duży obiekt turystyczny, wiem, że kluczowe jest dotarcie do jak największej liczby potencjalnych klientów, którzy stale poszukują najlepszych miejsc do wypoczynku. Działając w branży od lat, jestem pewien swojego obiektu i swoich pracowników, którzy dbają o jak najwyższą jakość świadczonych usług. Właśnie dlatego postawiliśmy na certyfikat dobrych praktyk Polskiej Organizacji Turystycznej. Certyfikat dobrych praktyk to weryfikacja i potwierdzenie jakości usług przez pracowników Polskiej Organizacji Turystycznej, wiarygodnej marki naszej branży. To też szansa, by znaleźć się na mapie certyfikowanych obiektów i tym samym docierać do większej ilości klientów, którzy w przyszłości odwiedzą nasz obiekt. Certyfikat dobrych praktyk to kilka kategorii będących odzwierciedleniem trendów w branży turystycznej. To też szansa na udział w licznych konferencjach i spotkaniach branżowych i tym samym zwiększanie swoich możliwości rozwoju. Dzięki projektowi nasz obiekt trafia również do mediów w ramach realizowanych przez Polską Organizację Turystyczną kampanii. Certyfikat dobrych praktyk Polskiej Organizacji Turystycznej to pewna jakość.